Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Adam, wraz ze mną jest Wiola, jest też niestety Jaszczur.
Ja ci dam niestety.
Nie jesteś tu potrzebny w ogóle.
Ale nieważne, nieważne.
Bo ty, to się też.
Dobra, przejdźmy do sensu odcinka.
Zaczynaj.
Dzisiaj jest dzień, w którym Kamuś ma urodziny. No i wszyscy zapomnieli o tym, że on ma urodziny dzisiaj, a on siedzi...
Zapomnieliśmy.
Dowiedzieliśmy się 10 minut temu.
Tak, a przez ostatnie dni nie dość, że część ekipy była dla niego bardzo, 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 bardzo do niego się słabo zachowała, to on się, tak, miała go w dupie, to on siedzi teraz taki pgrożony, patrzy się tylko w okno, praktycznie nie chce z nikim rozmawiać, odizolowuje się od reszty.
Miała go w dupie.
Jest mi mega go szkoda.
Tak, mi też jest go mega szkoda, ale jest już godzina 17 i wciąż nikt nie złożył mu życzeń. Ty co?
Bo ja czekam na prezent, ja już zamówiłem.
Ty się dowiedziałeś 5 minut temu.
Tak, tak.
Jak ty 5 minut temu się dowiedziałeś, że ma urodziny.
Znaczy, chodzi o to, sens odcinka jest taki, żeby Kamuś się lepiej poczuł, żeby zrobić mu jakiś prezent, żeby trochę go rozweselić, a nie żeby się tutaj kłócić wszyscy, więc...
No tak, dokładnie. I dlatego chciałbym wyjść z taką inicjatywą, abyśmy zrobili dla niego imprezę niespodziankową, po prostu urodzinową
Dokładnie.
Myślę, że bardzo fajny pomysł.
taką, tak. I żebyśmy wszyscy się złożyli jakąś kwotę i kupili dla niego jakiś prezent. Dajmy, to nam zajmie w przeciągu 2 godzin, możemy zorganizować mu imprezę, myślę, na
To jest bardzo w porządku.
No to powinniśmy jechać i działać.
luzie. Więc w sumie my dzisiejszy odcinek będziemy prowadzić.
No to wszystko.
Taki sam czerwony przycisk, jaki macie nad paluszkiem, zostawcie tam na dole i zapraszamy was do oglądania.
Ja nie chcę z nim rozmawiać, bo on i tak będzie miał to w dupie, on nie da żadnych pieniędzy, niczego.
Nie no, co ty.
Ale nie ma sensu z nim rozmawiać.
Ale
Dobra.
Czego ty od niego oczekujesz?
normalnie, chociaż żeby się z nami złożył, on się ucieszy z samego faktu, że będzie impreza.
Idź z nim sam na sam pogadaj i... A jak nie, to mu z portfela wyciągnij.
Siemano dredziasty, powiedz mi, czy wiesz, jaki jest dzisiaj może dzień?
Pewnie też zapomniał.
Czy też zapomniałeś?
Stąd wyjdź.
Czemu mam wyjść?
Co ty ode mnie chcesz?
Chcę po prostu cię uświadomić, jaki jest dzisiaj dzień. Dzisiaj Kamuś ma urodziny. I wychodzimy z taką inicjatywą, wszyscy się zgodzili już praktycznie, żebyśmy zrobili mu imprezę niespodziankową.
Słuchaj, miło było, jakbyś się zgodził, bo ostatnio się do niego źle zachowałeś i po prostu fajnie, bo jest mega smutny. Widziałeś go w ogóle?
No tak, przez ostatnie dni, no ale też wiesz przez co on jest smutny.
Wyjdź stąd.
Wiesz, przez co on jest smutny. Ale stary, zbijmy mu się na jakiś prezent, zróbmy imprezę. On też sobie zrobił imprezę urodzinową, tak?
Nie muszę się z tego tłumaczyć.
Ale nie musisz się tłumaczyć. Lubisz imprezy, będzie fajnie. Spędzimy miło czas.
Nie, nie lubię imprez też z wami.
Ale dlaczego jesteś na starcie tak negatywnie nastawiony?
Wyjdź stąd, żadnego prezentu nie dostanie.
Ale stary, popraw mu trochę humor po tych ostatnich dniach przez to, co mu też sam jakoś sporządziłeś tutaj.
Jaki humor?
Co, przyjechaliśmy,
Chociaż jeden raz,
W dupie to
a impreza była na całą
schowaj dupę.
mam!
chatę? A wtedy to mogłeś sobie zrobić imprezę?
W dupie to mam! W dupie to mam! Nie wiesz, co mi zrobił?
Co on takiego niby zrobił?
Wiele rzeczy.
Jak wiele rzeczy, no co ci?
Wiele rzeczy! Między innymi ostatnio 30 tysięcy na teledysk ciężko dać? Zbić się? Na to wszystko?
Jak, ale co, on tak miał ci dać 30 tysięcy?
Wypierdalaj stąd. No tak! A co ty myślisz, że co?
A co ty nie możesz stówy się dołożyć po prostu?
Nie będę na nic się dokładał, nie zasługuję na to. Nerwy mi szarpie codziennie, dzień w dzień.
Ty stary, to nie ma sensu. To nie ma sensu z nim gadka.
Imprezy, no nie ma sensu. Ja nie będę przypominał swoich urodzin.
Dobra, chodź. Chodź, wyjdziemy stąd, wiesz?
Ale stary, ty jesteś...
Co się działo?
Ty, on jest niepoważny.
To są urodziny jego
Fajne prezenty mi
A
jednak, tak?
robiliście.
on jest samolubem.
Stresy, nerwy i...
Dobra, chodź, bo on jest zbyt odklejony.
Wyjdź stąd,
Egoistą, jest strasznym
On jest tak
wyjdź stąd.
egoistą. Chodź, idziemy stąd.
odklejony, że z nim się nie dogadamy.
Idź stąd.
Dobra, okej, ale na imprezę w takim bądź razie też nie przychodzisz.
Ale ja nie chcę z wami imprezować.
Chodź, idziemy stąd, Dawid.
No to nie chcę nic robić.
Dobra, daj spokój, daj spokój. Dobra.
Po tej rozmowie też mi się nie chce z nim imprezować.
Dobra.
Jak dołożę te 30 koła, zaległe 30 koła, to mogę się tam dołożyć tam do was do prezentu.
A jakie ci widzi? Po prostu na teledysk nie zerwać swoich pieniędzy?
Nie wiem, co wy tam kupujecie, co wy tam chcecie.
A co ty stówkę się możesz wtedy dołożyć, tak? Jak dostaniesz 30 tysięcy, to jest żałosne, co ty mówisz.
<laughs> Co ty chcesz tam kupić, stary? Nie obchodzi mnie to.
To jest żałosne. Z tobą nie ma co w ogóle rozmawiać.
<laughs> Stówę. 30 koła!
Dobra, dajmy spokój, zamykam ci drzwi i siedź tam.
Zaległe. Zamykaj drzwi. I wynoszę.
Ten jest tak odklejony, że do niego nic już nie dociera. Miałaś rację, miałaś rację.
Zadowolony?
Ale on nawet na imprezę nie przychodzi, ja nie będę z tym człowiekiem
Ja wiem, że miałam rację. No bo czego...
Prześwił.
imprezował.
Ale zawsze Dredziarz tak robi. Jego nic się nie prosi, już się nauczyłam. Wiesz, ile razy już próbowaliśmy z nim rozmawiać, to już nie ma sensu.
On jest egoistą.
No to cóż, to po prostu my się zbijemy, więcej dołożymy, ale będzie prezent i
To jak ze ścianą się szybciej dogadasz. Jeszcze...
Nie no, trzeba się dobrze zachować do niego, bo on jest do nas bardzo w porządku.
będzie impreza. Trudno. No trzeba.
Może Karzeł się normalnie zachowa, chodź. I co, i jak zwykle Karła nigdzie nie ma, sobie gdzieś poszedł i nawet z nim nie można porozmawiać. Nie wiem w ogóle... A,
A czemu
Dobra, Wiola,
szkoda go.
spodziewaliśmy?
dajmy spokój z tym karłem.
On ciągle gdzieś znika.
Może pójdźmy sprawdzić, jak się Kamuś czuje.
No, dokładnie, tak jak mówisz.
No dobrze by było, jak on cały dzień nawet nic nie jadł, on w ogóle się z tego pokoju nie wynurzył.
Kamuś!
Co ty zrobiłeś?
Co?
Co zrobił?
Tu portfel jest.
Łóżko ścielę inwalidzie.
Ty, to jest portfel Kamusia? Patrz, ile on ma pieniędzy w ręku.
To jego jest portfel. Mój hajs z odcinków, co ty myślisz, że ja będę go okradał?
A co ty robiłeś w ogóle w jego pokoju?
Łóżko ścielę inwalidzie, co ty byś mu nie pościelił?
Chcielibym, oczywiście.
Co on łamaga jest, to trzeba mu pomóc.
A gdzie on jest? Gdzie jest Kamuś?
Nie wiem, gdzie on jest.
A nie słyszałeś w ogóle, jak cię wołamy?
Przecież krzyczeliśmy cały czas, że...
Kiedy?
To przed chwilą wołaliśmy.
Chodziliśmy po całym domu i krzyczeliśmy. Karzeł, wołaliśmy cię.
Dobra, mniejsza. Chodzi o to...
Nie, łóżko ma pościelone.
Słuchaj, bo szukamy cię po to, ponieważ Kamuś ma dzisiaj urodziny.
Co?
No właśnie, i wszyscy
Co, ma
I jest...
zapomnieli o tym.
urodziny?
Wszyscy zapomnieli.
Wszyscy zapomnieliśmy, jest godzina 17.
No ja też zapomniałem.
No, domyślamy się.
No, nic dziwnego, ty to ty. Więc słuchaj, chcemy zrobić imprezkę, niespodziankę dla niego i się złożyć na prezent, więc chcemy, żebyś nam się dołożył, pomógł, cokolwiek od siebie.
I stwierdziliśmy, żeby każdy się po prostu złożył po stówce.
Dredziarz ma wszystko w dupie i wiesz.
Stówę? Ale ja stówy nie mam.
Każdy stówę się złożył.
Ja mam...
Jak nie masz?
Mam poodkładane.
Przed chwilą cały plik gotówki.
No przecież miałeś.
Nie.
Mówię, że masz hajs z odcinków.
Ja poodkładane mam. Mam stówę, ale mam dychę albo to z tego mogę trzy dychy dać.
Dobra, dołóż się. No to dobra, to stówę dajesz, tak?
Trzy dychy. Nie, trzy dychy z tego.
Trzy dychy? Czyli co resztę mamy ci oddać.
No,
A dlaczego tylko 3 dychy?
Ale stary, my chcemy kupić i alkohol, i przekąski jakieś, zrobić fajną imprezę, tort i do tego jeszcze prezent, wiesz, to troszeczkę
najprawdopodobniej. No to kupijcie, za to dacie radę, no co ty. No
Za 3 dychy,
więcej.
to każdy od każdego.
2 dychy kosztuje wódka.
Tak, ale od każdego stówka i stary będzie idealnie, a to nie jest jakiś wielki wydatek.
Nie no, trzy dychy, no jak?
Stary, stówka to nie jest dużo.
Co ja zarabiam i mam jeszcze mu dawać?
Ale zobacz jak Kamuś się ostatnio poświęcił dla ciebie, na cały dzień dostałeś dziewczynę do...
Dobra, Adaś.
Zarabiam, ale no...
Dobra, Adaś, skończ, nie ma sensu, nie widzisz tego? Bardzo dobrze.
Muszę...
Dobra, i tak jest lepiej niż dredziarz.
Dobra, to chociaż pomóż nam w organizacji tej imprezy. Pomożesz nam? Tak?
Ale no ja mam też swoje rzeczy. Wiesz, ja te trzy dychy muszę potem jakoś odrobić, też muszę.
Dobra, ubierz się ładnie chociaż na wieczór
Dobra, dajmy mu spokój.
Trzy dychy z tego,
i będzie elegancko.
Dobra, ale cicho, nic mu ten, idziemy mu zrobić imprezę niespodziankę, więc wiesz, dobra.
a ja teraz idę odrabiać dalej. Aha, okej.
Jeszcze widziałeś Kamusia, bo nie możemy go znaleźć.
Właśnie poszedł na taras zapalić.
Tak?
Zapalić jak on nie pali.
Co, pali?
Czemu ty palisz papierosy? Przecież ty rzuciłeś.
Boże.
Stary, co jest?
Stary.
Kamuś.
Dobra, ty się nie pytaj, tylko mu zabierz, jak nie pali.
Nie no, zostaw, no jeżeli chce sobie zapalić, to niech sobie zapali, tak?
Zostaw, daj mi zapalić.
No ale...
No ale on nie może palić, rzucił przecież.
Ale może chce się odstresować. O co chodzi, stary? Powiedz nam.
Czemu zacząłeś palić?
O daily chodzi, nie mogę utrzymać daily. Nie mogę chodzić, stary, nie wiem, jakie pomysły wymyślać. Wiesz, jak jest ciężko wymyślać daily bez tego, jak ja nie mogę chodzić, tego nagrywać i też nagrywać tak.
Stary, damy radę, nie martw się.
Tak, to nagrywamy. Nagrywamy dzisiaj.
Takiego sobie luźnego vloga.
Staramy się, też ci chcemy pomóc, tak? Chcemy cię wesprzeć.
Ja wiem, tylko jeżeli ja nie będę kamerować, to te wyświetlenia spadną i to wszystko się posypie.
Czemu ci... Nie, spokojnie.
Ale nie musisz kamerować.
Będzie dobrze, twoi widzowie cię kochają.
Widzowie bardziej się ucieszą moim zdaniem, że będziesz przed kamerą. Że będą ciebie widzieć.
Właśnie, będzie więcej ciebie na kamerze.
Nie bądź taki smutny.
Możecie mnie zostawić na razie samego?
Słuchaj, bo my musimy ogólnie jechać na chwilę do miasta, dobra?
Niedobrze się czuję, proszę. Możecie jechać, możecie wziąć Mercedesa, możecie jechać, tak nie mogę jeździć.
Dobra.
Jak coś byś potrzebował, stary, to się odzywaj od razu.
To zanim chcesz coś ze sklepu?
Nie.
Nie siedź tu długo, bo zimno.
Dobra. Właśnie, idź do środka.
Jest bardzo zimno, chodź stąd.
Zaraz przyjadę. Ja umiem już jeździć.
Kamuś jest załamany, nie ma sensu w ogóle, wiesz co. Zrobimy tę imprezę.
Poprawimy mu humor tą imprezą, mi się wydaje.
No właśnie, tak zrobimy. Chodź jeszcze do trenera, was jeszcze z nim zagadać.
Trener się powinien dołożyć.
Trener!
A?
Słuchaj, bo Kamuś ma dzisiaj urodziny. Robimy mu imprezkę niespodziankę i chcemy mu kupić prezent i każdy się dokłada stówkę, więc chcieliśmy z tobą o tym pogadać.
No wybaczcie mi, ale ja odkładam na coś innego. Jak wstaję, przecież,
Na co?
Słucham?
no jak na co? Nie będę mu dokładał, kim on tu jest.
On cię utrzymuje.
Dzięki niemu zarabiasz, mieszkasz tutaj i jesz jego jedzenie i co, ty się nie będziesz stówy dokładał?
Ale jak chcę, to niech mnie wypierdoli z tej chaty. Ludzie, ja sobie na dworcu mogę mieszkać albo do matki sobie wrócę.
Ale wiesz, że to jest chore. On teraz potrzebuje wsparcia.
Ile ty zarabiasz pieniędzy dzięki niemu?
Siedzi tam załamany, że nikt mu nie pomaga, że każdy ma go w dupie i jeszcze masz problem się zwykłą głupią stówę dołożyć?
Ale ja mam wyjebane w niego, dla mnie może zdechnąć, kim on tu jest? Dla was szefem?
A co ty w ogóle gadasz?
Ja nie jestem w składzie, dla mnie może zdechnąć, zdechnąć.
Ale ci płaci wypłatę masz normalnie.
Dobra, nie ma sensu gadać z tymi ludźmi, oni są chorzy. Jedziemy po prostu do sklepu i sami to zorganizujemy, bo to w ogóle nie ma sensu.
Dobra.
Chciałam zrobić jakiś tort, ale no on nie zdążył się zrobić.
Nie zdążymy zrobić tortu, musimy kupić.
Więc kupimy.
Szkoda, że tylko wszyscy się nie chcieli zbić na to, no ale no trudno.
No ale co ty robisz?
Ale w ogóle mnie zaskoczył trener.
My się spodziewaliśmy.
O to tutaj idzie w ogóle.
Przepraszam, wybaczcie za moje zachowanie.
Ty przepraszasz.
Nie wierzę, co tu się dzieje.
Przepraszam.
Proszę.
Nie no, wiecie, kamerzysta to tu mój przyjaciel, spłukany jestem.
Poczorniałeś?
Jak był? No był twój
Przyjaciel.
Ty jesteś spłuczany?
przyjaciel, a chyba teraz nie żyje.
Pieniędzy nie mam, wszystko wydałem, ciężka sytuacja w kraju, no musicie
Co, ty żartujesz sobie?
Przecież co ty gadasz?
mnie zrozumieć.
Przecież wiemy, że kłamiesz. Masz ciągle kasę.
Kasy nie mam, pieniędzy nic nie mam, wszystko na kolekcję poszło, nie mam nic, jestem pusty w ryj, poczekajcie może.
Sklep masz. Ale kłamiesz. Myślisz, że mnie nabierzesz?
Nie, nie kłamię. 3 złote mi zostało.
Co ciekawe, co powie. 3 złote ci zostało.
Żartujesz sobie 3 złote?
No, mogę wam chociaż tyle pomóc, przepraszam.
Bluzy, wszystko się tak dobrze sprzedaje i 3 złote ci zostało.
No właśnie.
To jest bardzo, bardzo ciekawe.
To czemu, co zrobisz z tymi pieniędzmi?
Co się uśmiechasz głupio?
Nie no, chciałem wam pomóc, chociaż tyle mogę zrobić dla was.
Co się uśmiechasz, kłam? A co ty chcesz? W jaki sposób nam niby pomóc?
No pomogę wam po prostu.
Ale jak? My teraz jedziemy w tym momencie go zakupić wszystkie rzeczy, tort i prezent. Wszystko jedziemy kupić.
No, to właśnie w tym muszę wam pomóc, ponieść te rzeczy.
Czyli dołożysz się 3 złote i wielce nagle nam pomożesz, żeby się...
Nie, no chciałbym uczestniczyć z wami w tym wielkim wydarzeniu.
Ale co przed chwilą tam mówiłeś do mnie, że mam
I są urodziny kamerzysty.
Dobra, Adam, nie ma
miesiąc sekundę.
Dobra, dajmy mu szansę.
wyobrazić sobie, ale i tak...
Bierzmy go, może faktycznie...
Chyba wszystko popsuć. Dobra, ubieraj się.
Nic nie chcę popsuć, po prostu kamerzysta to jest mój przyjaciel, tak?
Dobra, ubieraj się, powiedziałam. Dobra, koniec, ubieraj się i jedziemy. Mam mało czasu.
Znaczy na pewno kamuś się ucieszy, jak będziemy wszyscy razem, więc...
Dobra, zakładaj, bo czasu nie mamy. Zakładaj buty i jedziemy.
Nie bierz tego.
Jak, czemu?
Ale to jest potrzebne na urodziny.
Ile on ma lat? Nie jest potrzebne,
Ale to ma być
Ale tak czy siak to fajnie
zostaw to.
ładnie wyglądać.
będzie wyglądało, stary.
Baloniki są zawsze
Kupujemy sam alkohol.
Jak sam
fajne.
No tylko tyle i będziesz mu jakieś zabawki kupywał.
alkohol, a jakieś... No kupimy jakieś, żeby coś przystroić chociaż troszeczkę chatę, żeby niespodzianka wejdzie, jakieś konfetti czy cokolwiek.
Po co mu to? Ile on ma lat? To stary dziad jest. Jakie konfetti?
Ale on nie jest alkoholikiem jak ty.
Stretty. Nie jest alkoholikiem, jest alkoholikiem.
Ale on nie jest alkoholikiem
No ale to po prostu...
On lubi alkohol, bardzo lubi alkohol.
jak ty.
Jak lubi alkohol, stary, jak on pije odświętnie i to mało.
Ja doskonale o tym wiem, lepiej go znam od ciebie.
Ale on pije odświętnie i to mało, no...
Nie.
Stary, weź coś powiedz.
Wiola, zostaw to.
No to mówię, że baloniki są git, no nie słuchajcie dredziarza.
Nie, ale Dredziarz, się nie wtrącaj, bo nawet się nic nie dokładasz, więc ty nie masz prawa się
Dredziarz to by się tylko
Ale słuchaj,
w ogóle...
napił i tyle z tych urodzin.
ja dzisiaj wam chcę doradzić, chcę wam pomóc, dlatego...
On chce się tylko napić
Nie,
No
alkoholu za jego hajs.
żadnego alkoholu nie chcę pić.
właśnie, bo ty się chcesz napić.
On chce, nie ja.
Nie, on nie chce.
Ja nie muszę, wcale nie muszę, nic nie muszę.
On nie chce.
Stary, ale...
Słuchajcie, nie mam kasy, nie mam
Dobra, nie słuchajmy go, róbmy co robimy.
To uważamy.
kasy, to chociaż wam pomogę takimi dobrymi radami.
Ale i tak się nic nie dokłada, więc to coś...
Ja ci daję wam dobrą radę.
Ale ty nie dajesz nam dobrej rady, tylko nam przeszkadzasz w tym momencie.
Kupcie sam alkohol, ale mu to jest
On na to nie patrzy, on woli się napić w spokoju, porządnie.
A co myślisz, że jak wejdzie i będzie fajnie przystrojony salon czy
Będzie ładnie.
Nie, on tak nie lubi.
cokolwiek, no to też fajnie to będzie wyglądać na urodziny jednak.
Nie, on tak nie lubi, on tak nie lubi.
Tak, on tak lubi.
Ja nie lubi tak.
Ty nie wiesz, co on właśnie lubi.
Zaraz przejdziemy do alkoholu, kupimy tyle, ile powinno tego być i...
Dobra.
Znaczy tyle, ile się zmieści w naszym budżecie.
Dobrze, to kupimy to, co będzie trzeba.
To Wiola, dawaj może zmieszamy.
Tu nic nie ma. Chodźmy już od razu
Myślisz, że
Ale dawaj może
do
zmieszamy?
trzy, tak, zamiast... No bo nie mamy czasu, żeby...
Co, że te mini ciasteczka?
Dodamy, tak.
Nie mamy czasu, żeby
Ale co ty chcesz w
Macie
przygotować, już nigdzie nie możemy pojechać.
ogóle?
szczęście, że ja mam na to uczulenie, bo tak to bym powiedział, że mało, a tak to...
Pomysł głupi.
Trzy położymy takie i to będzie ładnie
Trzy.
Nie, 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 to jest, co to za kombinacje?
wyglądać.
W ogóle lepiej flachę kupić dużą.
No ale to do tego też będzie flacha.
Dobrze, ale będzie alkohol, tylko żeby to wszystko
Taką dobrą. Ale co
On to zamiast wszystkiego
ładnie
ty chcesz?
by tylko flachę, flachę, flachę.
wyglądało. Dredziarz, przestań
No tak.
Chcesz ciasta sklejać?
się wtrącać! Przyszedłeś nam tu przeszkadzać czy pomagać?
No nie krzycz, spokojnie, nie krzycz.
Czemu ciasta sklejasz?
No bo nie ma tu innego.
A czemu się nie umiesz w sklepie zachować?
Bo mnie
Dredziasty.
Robisz taką
denerwujesz i prowokujesz mnie do takiego zachowania.
No on chce nam pomóc, a ciągle tylko nam jeszcze uprzykrza tak najlepiej.
No tak. Idź się zajmij alkoholem, ty się znasz,
Wybrać alkohol do kamerzy.
O, no właśnie, wybierz alkohol, który według ciebie będzie odpowiedni.
także no.
Dobra, okej. O, i to jest alkohol! Alkohol prawdziwy. No to weźmiemy tak, takie dwie flachy, żeby się napić.
No, alkohol, prawda, tak, ale stary, my nie chcemy się nawalić.
Chcesz świętować urodziny swojego
Ale my nie chcemy. My chcemy miło
No tak, no dobrze.
przyjaciela, swojego kumpla,
spędzić czas, poprawić mu.
Ale myślisz, że on ma ochotę teraz, żeby się nawalić tak mocno?
czy nie? Czy to ty chcesz? Co ty chcesz odzyskać, tak?
Później możemy zrobić poprawiny, ale nie teraz.
Dobra. Te świecidełka odkładamy.
I co?
Ja to odkładam.
Ale wiesz, ile to kosztuje, stary? My mamy budżet ograniczony.
No ale co, zostaw te szampany.
Własne.
Dobra, macie to, bierzemy to, ja decyduję, tak?
Nie no, nie mamy tyle hajsu, żeby płacić za tyle alkoholu.
Jesteście ze mną na zakupach.
Nie dołożyłeś się nic, więc się nie wtrącaj.
Będziesz za to płacił. Nie będę się dokładał.
Nie mamy tyle siana, czaisz?
Nie mam.
No i no to nie daj to. Dobra, no trochę dużo nas wyszło przez dredziarza jak zwykle.
A co przeze mnie?
No bo te twoje whisky...
I nie ma...
Że flachę chciałem?
Ale te twoje whisky to najwięcej, stary, wyszło i teraz...
Co najwięcej wyszło?
I za co teraz kupimy mu prezent?
Ile mieliście kasy?
No ile mieliśmy kasy, tyle właśnie byśmy mieli odpowiedni budżet, a nie mamy odpowiedniego
Co ty w ogóle gadasz?
Nikt się nie stworzył oprócz naszej trójki.
budżetu, bo każdy się nie dobił.
Dość, że to wygląda jak impreza dla jakiegoś upośledzeńca totalnego. Zero alkoholu, chociaż jedną flaszkę kupiłem.
Ale...
Wy się mi cieszcie, że wam ratuję imprezę.
Zero alkoholu, bo on nie ma... Ale on nie ma ochoty się bawić w taki sposób w ogóle.
Ratuję wam
Nie
On nie lubi się tak...
imprezę.
ty.
To jest prezent. O, widzisz? Chociaż jedna flacha. Chociaż tyle dobrego mogłem dla was zrobić.
I co? I on myśli, że się ucieszy z tego, że mu kupiliśmy flachę whisky, tak?
A co mi się ucieszy, że nakupowaliście soków, wody i nie
Tak, że chcemy z nim po
Tak, że
stać was na
prostu normalnie
w ogóle coś
prezent.
posiedzieć i spędzić czas.
spróbujemy. Ty, co on robi?
Halo, halo, dredziasty.
Nagle masz pieniądze?
Dredziarz.
Wszystko? Przecież kupiliśmy już prezent.
Ty, a...
Ale powiedziałeś, że nie masz pieniędzy.
No kupiliśmy już prezent, ale ty się na nic nawet nie dobiłeś do tego, stary.
To mam, kupiłem.
Ale za co, jak nie miałeś nawet stówy?
No, ale po co ci niby sztanga fajek?
Czy masz 3 złote ostatnie?
Ty, ale tobie było szkoda dobić się do tego, żeby zrobić mu urodziny, a sztangę fajek sobie kupujesz, tobie nie jest wstyd?
Wiesz co? Wstyd mi jest za ciebie.
No co, no przecież będziemy papieroski mieli, co?
Ale powiedziałeś, że nie masz pieniędzy!
Papieroski będziemy mieli. Ty serio jest żałosne.
A nagle kupujesz sobie sztangę najdroższych papierosów?
Ja imprezę robię po swojemu, nie po waszemu, bo ja robię po swojemu i będę kupował to, co mi się podoba, a nie to, co wam.
Ale ja żałuję, że się nabrałem na to, że ty jesteś taki miły, uprzejmy.
Ale ja ci mówiłam, że to jest chore.
Ale ja też tak mówię, ale przecież ja
No przecież mamy prezent,
No on taki dobry.
też podejrzewałem, że on taki nie jest.
Widzisz, jak się uśmiecha, wiesz, to jest taka...
Zamknij się.
Za każdym razem jest ta sama wersja dredziarza, dredziarz przydaje miłego i tak...
Zamknij się. A co, a później powiesz, że to wszystko ty zorganizowałeś, co?
O nie, na to się na pewno nie pisze.
Dobra, to co, ostatni, tak?
Już jest chyba dane wystarczająco. Moim zdaniem.
Dawaj moje 7 dych. Ja nie będę czekał.
Ale dredziarz ci miał oddać.
Co dredziarz miał oddać? Ty ode mnie brałeś czy nie? Ja to są moje uczciwie
Nie dostajcie parę.
Ale
zarobione pieniądze, które sam zarobiłem, sam pożyczyłem.
Słuchaj, Kamuś ma urodziny i mam w dupie to, co chcesz.
pożyczyłeś.
Pożyczyłeś?
Pożyczyłem tobie.
No dobrze, ale odda ci to dredziarz.
I ty mi je musisz oddać.
Dredziarz ci to odda, spokojnie.
Nie, tobie. Pożyczyłem dredziarzowi czy tobie?
Dobrze, bo czy możemy dzisiaj o tym nie rozmawiać jutro?
Nie, ja chcę hajs, 7 dych moje.
No to oddamy ci, po imprezie ci oddamy, tak?
Nie oddacie, dawaj teraz.
Dredziarz, przecież
Zapożyczyłeś się?
Dredziarz, oddawaj 7 dych.
skąd się wziąłeś te 7 dych?
Zapożyczyli się jeszcze!
Oni pożyczyli hajs, oni oddają.
Ja nie
Ale to
Dredziarz, to twoja wina!
mogę.
Ty kupiłeś tą
oni przyszli, cicho.
Dość, że nie umią urodzin
flaszkę.
Cicho.
zrobić, to jeszcze się zapożyczyli u Karzełka.
A ty co, już nawalony jesteś? Już nawalony jesteś?
Czemu zabrali ci pieniądze?
Pożyczyłem im 3 dychy.
To ty zabrałeś.
Pożyczyłem im 3 dychy, a wzięli stówę.
Tylko stówę!
Nam dałeś stówę. Nam dałeś stówę.
Kurde, zaledwie...
Ale pożyczyłem 3 dychy.
Dobrze, wiemy, oddamy ci te 7 dych, spokojnie.
To ile w końcu?
No to oddaj.
Czy możemy...
Macie, to zaledwie 70 zł. Co ci to robi w którą stronę?
Co ci to robi, w którą stronę to oddaj, jak taki cwaniak.
Dobra, po imprezie
No właśnie, dodaję.
No oddaj.
obiecuję ci, że po imprezie. Słyszysz?
No cwaniak jesteś, to oddaj.
No patrz, no ja tyle mam teraz pieniędzy, bo wszystko wydałem na imprezę.
No to co, w tą czy w tą, jak ty 7 dych nawet nie masz.
Maciuś. Po imprezie oddamy ci 7. Dobra?
Ale mam 5, 7 dych.
Poczekaj, bo na koniec imprezy powiedziałam.
Dobra, urodzin nie umiem zrobić.
Albo poczekasz na koniec imprezy, albo ich nie zwrócisz i wynoś się stąd.
To wy mi macie zwrócić, a nie ja wam.
No to wynoś się stąd po imprezie.
Karzełku, ja ci oddam inaczej te 70 zł. Ja coś kupię i ci oddam inaczej, tak.
Tak? Ale to oni muszą.
On jest nawalony, tego nie słuchaj. On nie wie, co gada.
Oni ci nic nie dadzą, oni są puści w ryj.
Stary, on jest tak odklejony od rzeczywistości.
Wynoś się!
Oni ledwo torta kupili.
7 dych.
Dobra, idźcie stąd, idźcie stąd.
Tym jest naprawdę szkoda jednego i drugiego, bo oni są tak odklejeni, że nie ogarniają rzeczywistości.
Co nie? Ej, czemu wy to pompujecie tutaj w tym schowku?
Żeby Kamuś nie widział.
Taki widział. A ty czemu tak głośno mówisz?
No
No.
Znaczy on jest w pokoju, więc tak nie usłyszy, ale...
właśnie, dobra.
A dredziarz czemu nie pomaga?
Robię muzykę.
A właśnie, dredziarz, ty chodź na chwilę, dredziarz.
Dredziarz, chodź!
Ty, dredziarz, chodź do nas.
A dredziarz co tam drina już wali, patrz.
Właśnie chodź tam, pomóc, taki miły, chciałeś się tak zaangażować. Co ty robisz?
Czemu nam nie pomagasz?
Mało?
Ale żeby...
A co ty nam pomogłeś, stary, jak ty nam Wiesz co, jedyne pomogłeś, to wybrałeś nam alkohol, który nam zabrał budżet.
Czego wy jeszcze chcecie ode mnie? No, ale słuchaj, ja biorę to, co uważam za słuszne.
Sobie żartujesz w ogóle?
Dobra, zajmijcie się tym, nie będę wam pomagał.
To jest twoja inwestycja, to jest twój prezent.
Tak, to jest moja inwestycja, to jest prezent, to jest wszystko, to jest to, co chciałem.
To jest twój prezent, tak? Prezent twój na urodziny.
Mało, zawsze papierosy się przydadzą, alkohol też się przyda, ponieważ kupiliście, nic nie kupiliście.
A co ty robisz jakieś... A kiedy ty to w ogóle kupiłeś?
Dobrze, że ja pomyślałem, bo tak to byście nic nie kupili.
Kiedy ty to kupiłeś, powiedz mi?
Nie, właśnie z tobą bez ciebie te zakupy byłyby lepsze i byśmy więcej kupili.
Nie, uwierz mi, że nie. Uwierz mi, że nie.
A wydaliśmy więcej niż kupiliśmy.
Dobra, zajmij się tym, co masz się zajmować.
Ale wiecie, że on za to nie zapłacił, bo przy kasie tego nie miał, a wtedy kupował tylko papierosy przy nas.
Zajmij się tym. Ale co, o co ty mi sugerujesz coś?
Ukradłeś?
Zajumałeś to?
Nie miałeś tego!
Ty co powijasz? Zostaw ten alkohol.
Ale to jest moja z pokoju! W
Ej, ale
Ale ty jeszcze nie byłeś w pokoju.
pokoju miałem schowaną. Byłem w pokoju.
Dobra, odłóż to i odłóż to,
Skąd ty mogłaś wiedzieć, co ja robiłem?
Bo dopiero
połóż.
Przed chwilą tam byłaś
przyszliśmy.
Dobra, nie kłóćmy się, cicho.
schowana, a teraz mi sugerujesz, że ja coś biorę?
Połóż tam to, cicho, połóż to.
Nie, nie pomogę wam pompować balonu.
Karzeł, zostaw flachę. Ty też? Następny?
O, nie, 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 nie!
Zostaw to!
Karzełek, zostaw!
Karzeł!
Spokojnie, zostaw to. Karzełek, chodź!
Zostaw.
Daj, później.
Pijemy? No.
Później się napijemy.
Na urodziny są dzisiaj czy kiedy?
Tak, później.
No to pijemy.
To jest patologia.
Jezus, ale byś to puścił.
Ej, pieniądze moje.
Dobra, on słucha tam muzykę, to nie będzie słyszał.
Później się napijemy, spokojnie.
Pieniądze nie napijemy się.
Przez dredziarza musieliśmy wydać więcej.
Musieliśmy pożyczyć, oddamy ci. Oddamy ci, pożyczyliśmy od ciebie.
Jakie wydać więcej?
Wydaliśmy wszystko.
Miało być...
Dredziarz się nic nie założył, dredziarz ci odda. Dredziarz ci odda.
Przecież ci odda.
Dredziarz ci odda. Niestety, dredziarz powiedział, że pożyczy od ciebie i ci odda.
Jezu. 70 zł Ciężko zarobione, 70 zł.
Proszę was, proszę was. Ale proszę was, chodźmy pompować te balony.
Sam se powiem.
Dobra, przestańcie!
Moje płuca to nie są do tego.
Możemy? Adaś, schowaj te ciasta.
Ty, on już prawie wypił. Co ty robisz?
Dredziarz, bierz balona i go pompuj.
Dobrze, napijemy się dzisiaj, co?
Napijemy się.
Impreza, impreza. Jedna flacha.
Dobra, nie nagrywaj tego, nie nagrywaj, bo tego nie można nagrywać.
Jakieś szmule może zaprosimy.
Dobra, ja się zajmę kamerzystą.
Idziemy pompować balony, Jaszczur, odłóż kamerę, idziemy pompować balony.
Jaka nuda. Nawet nie umiecie zrobić klimatu urodzinowego.
Bo jeszcze się nic nie zaczęło, a ty niszczysz ten klimat zepsuty.
Co to jest? Straszne to jest, nudno, nic się nie dzieje, stypa.
Jesteś chodzącym niszczarką.
W czym ja miałem wam pomagać? W kupowaniu Mirindy?
Ty nam tylko...
Czemu to nie jest rozsypane do miski?
Ale tak się impreza powinna
To czemu ty nie
Bo nic jest...
wyglądać.
nasypiesz?
No właśnie, czemu ty nie nasypiesz, ty jesteś taki mądry? Ty nam tylko przeszkodziłeś, przez ciebie wydaliśmy niepotrzebne pieniądze na jakieś głupoty.
Co?
No, moje 7 dych, które powinniście mi oddać.
To są głupoty?
Tu powinno być 7 dych.
Właśnie, głupoty. Dobrze powiedziałaś, Wiola.
Gdzie jest?
Dobrze powiedziałaś.
Ale wyglądacie jak przygłupy w tych czepkach, ludzie, zdejmijcie to. Przecież to jest zwykły frajer.
Sam byś chciał... Stary, jesteś w jego domu, Trochę szacunku, co?
Ma nie dożyć kolejnych urodzin, czajcie, niech zgnije, ludzie.
Tragedia.
Ale co to, co masz, to masz dzięki niemu, więc trochę szacunku może.
Po co my to robimy w
Niech mi
Ty no
ogóle?
się...
Nie umiecie.
wyjdź stąd! Pakuj walizę i
Ale no właśnie, jak wam się tak nie podoba, to wyjdźcie, to nie musicie być na jego imprezie urodzinowej.
Ja już powiedziałem, że ja wolę wypierdolić z tego domu, mieszkać na dworcu, niż
Jesteś bezczelny.
No to wypierdalaj!
mieszkać z inwalidą, ludzie święci.
Jesteś bezczelny!
Nawet się kłócicie.
Mhm.
To jest dramat.
Kłócicie się podczas urodzin. Po co wy się kłócicie?
Ale to ty zacząłeś tą kłótnię.
To nie są nawet urodziny, to
Tak.
To są urodziny?
jakieś sypie.
No.
Dobra, ja ściągam tą czapkę.
Ja wiem, że dla ciebie urodziny najlepsze były na melinie z alkoholem i tyle.
Ja wyjdę jak 7 dych dostanę.
Gdzie jest alkohol?
No właśnie, dla ciebie melina, alkohol i urodziny zajebiste.
Co go walisz ty?
Ja idę przygotować te torty, idziesz ze mną?
To mordzia niezła sprawy, no to
No dobra, chodź.
No właśnie.
dobrze.
Stary, tam są tylko trzy do połączenia, jak można zwalić tą
Jak można...
No właśnie!
sprawę?
Wy jesteście tego zdolni.
My? Jak?
Ty jesteś chłopakiem.
A ty jesteś nie wiadomo czym.
Ale sprawę manualnie. Ty, co ty robisz?
Co ty zrobiłeś? Czemu ty żresz to ciasto?
Ty rozwaliłeś co?
Ty...
Rozwaliłeś część torta, która miała być na Kamusia urodziny.
Przecież to było na urodziny kupione.
Specjalnie na niespodziankę przygotowana.
Jesteś głupi?
Ale w dupie mam jego urodzin, cześć to? W dupie go mam.
No jak? Ale myśmy za to płacili, stary.
Ale my to już rozumiemy, że masz w
Teraz hajs oddawaj.
Ale to jest beznadziejny tort, jedźcie po coś lepszego. Co to za gówno?
Ty to widzisz?
Takie urodziny wy...
Bleh.
Ludzie święci.
Ale co ci odbiło, stary? Ty byłeś całkiem inny jeszcze niedawno.
Takie urodziny wyprawiacie? Nie umiecie nawet urodzin
Ludzie, nie umiecie
Ale trochę szacunku zostaw to.
zorganizować.
kupić nawet ciasta?
Nic nie umiecie zrobić.
Teraz to możesz sobie to wsadzić w dupę i wziąć sobie iść i to jeść.
Co wy...
Jak chcecie już urodziny mu wyprawiać, to się postarajcie.
No, chcieliśmy się postarać.
Jak ja chciałem flachę kupić, to na mnie niż powiedzieli, że nie.
Masaje. Lepiej by na tym wyszło, jakby flachę kupił i byśmy wypili wszyscy, a nie.
No właśnie, wszyscy by się napili. To ciasto kupił.
No ale on kupił flachę i tak.
Tego nie ruszasz, czaisz?
Ej, ale ja nie wiem, idziemy po niego na pewno. Ja wiem, że to są jego urodziny, ale co to będzie?
No, czemu?
Patrz, jak oni się teraz zachowują, a patrz, jak oni będą, a jak oni się będą zachować, jak on przyjdzie.
Mam nadzieję, że oni nie zepsują tych urodzin. Mam nadzieję, że nie zepsują tych urodzin i uszanują chociaż raz to, co...
Ja już chyba wolałabym zapomnieć o tych urodzinach, bo to będzie gorsze niż w ogóle oni będą.
Tak, zapomnieć byś wolała. Tyle się staraliśmy, przygotowywaliśmy wszystko, żeby zapomnieć.
Ja wiem, ale oni to wszystko zniszczą.
To chociaż
I chyba więcej mu przykrości zrobią tym, że...
zróbmy po prostu tak, że zjemy torta, pogadamy z nim chwilę. Na pewno mu się miło zrobi mu się na serduszku, na pewno, że jednak pamiętaliśmy, tak.
Może się ucieszy. Może się ucieszy, wiesz, że oni pamiętają. Dobra, cii.
Kamuś.
Kamuś, załóż maseczkę.
Jak się czujesz?
Właśnie, stary, cały dzień cię praktycznie nie widzieliśmy.
Siadaj na wózek na chwilę.
Siadaj na wózek.
Musimy coś ci pokazać.
A muszę?
Tak.
Tak, nie ma innej opcji.
To jest ważne.
Ja bym chciał sam zostać, wiecie?
Chodź!
Nie, nie możesz teraz zostać.
No chodź!
Chodź.
Nagraliście coś w ogóle?
Tak.
No tak. Już ostatnie sceny, ostatnie scenki.
No właśnie. To super, bo ja sam nie jestem w stanie.
Ostatnie sceny, stary. I potrzebujemy cię na ostatnie scenki, naprawdę.
No chodź.
A to jest ze mną, tak?
Tak.
Tak, a będziesz zadowolony.
No dobra.
Tylko będą świecić zasłonić teraz oczy, dobra?
Zasłonić oczy po co?
No dowiesz się zaraz.
Dowiesz się za chwilkę.
To byśmy tym może zrobili, co? Tak.
Ale to na chwilkę, dosłownie na chwilkę.
Mam
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A co?
Kamuś!
Zobacz, jak ci dobrze przygotowaliśmy wszystko.
Ale ja nie mam 18 lat, ale...
Ale ty nie lubisz pokazać wieku, a na 18 lat się czujesz i wyglądasz, więc...
No, na 18 lat wyglądasz, więc jest okej.
Ale dziękuję bardzo.
Zobacz, jak ładnie przygotowaliśmy z trenerem. Pięknie, nie?
Dla nas będziesz wiecznie taką hot osiemnastką, nie? Drugą, drugą, na niego, na niego, na niego, tu! Jak nie działa? O.
Nic nie było.
Aha. Kamuś, zanim zdmuchniesz świeczki, to chcielibyśmy ci każdy...
No, ale dziękuję. Chciałem wam podziękować raz jeszcze, że...
Nie masz za co dziękować, stary. Cieszymy się, że chociaż teraz się uśmiechnąłeś. Chcielibyśmy ci każdy z osobna złożyć życzenia.
Dobrze, dobrze, ale nie musicie, w sensie ja i tak...
Ale my chcemy, sami z siebie po prostu.
Ale dziękuję, w sensie poprawiliście mi nastrój, bo już miałem taki naprawdę depresyjny bardzo.
A cieszymy się, no przecież po to jesteśmy, dlatego jesteśmy przyjaciółmi, aby sobie pomagać, tak? Też. I wspierać siebie nawzajem.
Dobra, dobra, super. To kto zaczyna?
Trener, proszę zacznij.
Ja zacznę. Mi bohaterze, wszystkiego najlepszego. Dziękuję, że mnie tu gościsz. I oczywiście dziękuję ci za to, że przez ciebie nie wylądowałem na ulicy, bo inaczej bym tam skończył. Jesteś dla mnie najlepszym przyjacielem, jakiego mogłem tylko spotkać na swojej drodze.
No dobra, dziękuję, miłe to jest, ale nie musisz aż tak, w sensie nie musisz mnie całować po ręce tam.
Jak to co? Daję ci swoją radość życia. Pamiętaj, że zawsze, obojętnie czy będzie to rano, czy wieczór, zawsze możesz przyjść do mnie po pomoc.
Dobrze, rozumiem, dziękuję ci bardzo.
Nie ma za co.
Dziękuję.
Dobra, Kamuś, to ja się teraz
Co? Nie, gdzie? Nie, teraz nie to. Ja ci chciałem bardzo podziękować, złożyć ci najserdeczniejsze życzenia, jakie tylko mogę. Widzisz, to wszystko tutaj, co jest zrobione, to ja to zrobiłem, nie oni.
Maciek.
Ja na wszystko wyłożyłem pieniądze, nie przerywaj mi proszę.
Co?
No i co, chciałem życzyć ci zdrówka, wszystkiego, mam nadzieję, że nóżka ci się szybko wygoi. No widzisz, ja to sam to ogarnąłem wszystko, oni nic nie zrobili. Mam nadzieję, że podobają ci się urodziny.
No tak, podobają mi się jak najbardziej, to dziękuję ci bardzo.
Proszę.
Przyjacielu, życie bym za ciebie oddał. Oddałbym za ciebie wszystko. Stary, mam nadzieję, że to będą jedne z lepszych twoich urodzin. Trzymam za ciebie kciuki i mam nadzieję, że ta noga ci się zagoi, że wszystko będzie dobrze i zawsze, ale to zawsze będziesz miał w sobie siłę i nigdy nie będziesz się poddawał. Stoję za tobą całym sercem. Wszystkiego najlepszego, stary. Wszystkiego najlepszego.
Widać, że szczerze, szczerze z serca, prawda, Dredziarz?
Dzięki.
Tak? Szczere życzenia.
Uwielbiam cię.
Nie komentuję.
Ja też chcę złożyć życzenia.
Ale gdzie tam z tą kamerą?
O, nieważne. Nie interesuj się.
Jakie to fałszywe.
Ole kłamstwa.
Ty widzisz, jakie to jest fałszywe.
Straszne.
K***stwo za przeproszeniem.
Ale ja nie mogłem tego słuchać. Żygać mi się chciało, jak ja słyszałem takie słowa.
Ja już jak Maciek to powiedział, ja po prostu już nie chcę mu robić przykrości, bo to już jest...
Ale dredziarz? Ja to za siebie życie bym oddał? Gdzie on takie coś ma?
Ale oni zawsze tak są, patrz, teraz kochani.
A na pokaz tylko, tak.
Tak, oni na pokaz.
Tak naprawdę tylko dla nich się liczą rzeczy materialne i resztę mają w dupie.
No dokładnie, tylko kasa i tylko oni patrzą na niego, jakby to był wielki banknot.
Ale wiesz, że Kamuś przez to, że oni tak mówią, ma zaślepione oczy, że oni są najlepsi, a oni z nas robią takich najgorszych, że to my nic nie zrobiliśmy.
Zauważyłeś? No tak, dlatego tutaj trzyma. Ale ja tego w ogóle nie rozumiem. Ja mam naprawdę ochotę mu wszystko to powiedzieć, ale ja już nie chcę robić tutaj burdy, bo już...
Ale nie chcę, tak, mi też się nie chce robić przykrości mu po prostu.
No szkoda mi go, szkoda mi go. Ale no trochę tak jutro mu wszystko powiem, co?
No co zrobić? Nie, moim zdaniem nie mówmy mu o tym po prostu, a on sam z czasem zobaczy.
W ogóle? Albo jak stanie na nogi, będzie wszystko.
Tak.
Myślisz, że ale wiesz, jaki on jest łatwowierny.
Prezent chciałem ci dać.
Pomyślałeś życzenia?
A to było życzenie pewnie najpierw pomyśleć.
No jak? Życzenie?
Zamknij oczy i pomyśl...
Pomyślałeś, już dmuchłeś.
Nie, niech zamknie oczy i pomyśli
Chciałem ci dać...
Dobra, ale zaraz pomyślę życzenie, ale...
życzenie.
Chciałem
Dlaczego papierosy? Ja nie palę, stary, ja wypaliłem...
Palisz!
Dobra, ja wypaliłem dzisiaj trzy papierosa, dlatego, że mam depresję, stary.
Nie przyjmiesz prezentu ode mnie? Co ty masz?
Depresję. W sensie, no...
Się w głowę pieprznij, depresję masz.
Dobra, dziękuję za prezent.
Depresji nie masz żadnej.
Dobra, uspokój się, dredziarz.
Sobie wmawiasz. Kłam przed widzami, że depresję masz.
Dobrze, dziękuję za prezent.
Masz przyjąć to.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Stary.
Weź go ogarnij, bo ja trzymam kamerę, nie będę teraz... Co ty robisz, stary? Co on ci zrobił?
Wiemy ci kolego, mój przyjacielu, kochany.
Ale stary, ja nie mam pojęcia.
O co chodzi?
Nie mam pojęcia, o co chodzi i... On od początku próbował zepsuć tą imprezę.
Bierz go, ja daj mi kamerę, bierz go!
Trzymaj. Co ty robisz, dredziarz? Lecimy na balet. Dawaj to.
Dawaj, chodź, Karzełek, szybko!
Dawaj, dawaj.
Bierz go!
Maciek, dawaj szybko, ubieraj buty, dawaj!
Boże, co to w ogóle ma być? Boże, Kamuś, przepraszamy cię.
Przestań, on płacze.
Ty też się już lepiej zamknij.
Poczekaj, Kamuś, mój przyjacielu, przyjacielu.
Ja nie będę za nim biegł po tym polu, jak on uciekł sobie w stronę bramy i pobiegł z Karolem z flachą. Zadowoleni wielce z życia.
Oni nie są warci twojego płaczu.
Trener, ale ty jesteś fałszywy. Jesteś tak fałszywy.
Stary.
Oni nie są warci.
Jesteś przefałszywy.
Wszyscy jesteście...
Ale wy wszyscy jesteście fałszywi, tak naprawdę gówno się przyczyniliście do tej imprezy i w dupie mieliście. I co teraz robisz? Teraz będziesz go wycierał?
Tak, widzisz, co oni zrobili z nim?
Przepraszamy cię, Kamuś, naprawdę my nie sądziliśmy, że on się tak może zachować.
Przepraszam, nie sądziliśmy, że on tak zrobi. Nie sądziliśmy, że on tak zrobi.
Jeszcze...
Chcieliśmy naprawdę, żeby to wszystko wyszło ładnie, żebyśmy sobie razem mogli spędzić czas.
Zaczekaj, jeszcze ja ci nie dałem prezentu.
Wszyscy.
Zobacz. Wiem, że to nie jest nowe z pudełka, ale mi nie stać, ale wiem, że takie chciałeś i...
Jaszczur, co ty sobie jaja robisz? To moja torba Gucci jest. No stary.
Nie, bo ja widziałem, że masz taką samą.
Ty se żartujesz. Nie dość, że nie dołożyłeś się do prezentu, bo mówisz, że masz prezent. I co, moją torbę mu dajesz? Patrz, używaną torbę mu dajesz?
To nie jest twoja. To nie jest twoja.
Ty to w ogóle już nie masz potrzeby.
Ale ty nie
Co wy w ogóle gadacie?
Ale z ciebie cham, Jasiu.
masz wstydu, Drecia.
Czemu wy tak gadacie?
Ja
Ale z ciebie cham.
Proszę.
Czekaj.
Dajesz prezenty
Oddawaj.
Ale to jest...
kogoś.
Ja kupiłem to.
Kupiłeś to jest moja torba,
Naprawdę, przykro jest.
Nie martw się.
stary.
Pomożemy ci.
Zostaw moją torbę.
Pojedźmy do twojego pokoju.
Jesteście nienormalni jesteście.
Pojedźmy, spokojnie.
Zabrali mi prezent dla ciebie.
Chodź.
Zostaw go, trener, natychmiast, fałszywcu.
Chcesz do pokoju?
Zostaw go, zostaw go. Ja go zaprowadzę, już włączam kamerę, zostaw go.